Witam, mówi Marek Jankowski. W najnowszej branży dziecięcej, wrzesień dwa tysiące czternasty, przyglądamy się bliżej pracy sprzedawców. Co zrobić, żeby poprawić obsługę klienta? Jak wygląda sklepowa codzienność od kuchni? W jaki sposób wynagradzać sprzedawców i motywować ich? Czy to zawód na chwilę, czy na całe życie? Sporo miejsca poświęcamy galeriom handlowym, które powstają już nawet w małych miastach. Czy taka lokalizacja się opłaca? Przedstawiamy opinie za i przeciw. Prawnik radzi, jak negocjować umowę najmu w obiektach wielkopowierzchniowych. Bohaterami naszych wywiadów są Dariusz Staniszewski z Babylandu i Rafał Goliński z Eurotrade'u. Miłośnicy mody dziecięcej z pewnością chętnie przeczytają o nowych trendach, pomysłach na sprzedaż i najnowszych propozycjach pokazywanych na targach we Włoszech i w Niemczech. Polskie projektantki typują, co będzie modne w sezonie jesienno-zimowym. Podpowiadamy, jak z pomysłem urządzić mały sklep i pokazujemy, w jaki sposób właściciele punktów handlowych radzą sobie w praktyce z problemem uporządkowania dużego asortymentu na ograniczonej przestrzeni. Ten numer to aż sto pięćdziesiąt dwie strony do czytania. To nasz kolejny rekord. Dziękujemy za zaufanie i zapraszamy do lektury.